Witam i kolejny odcinek, odcinek numer dwa, wczoraj był odcinek numer jeden, czerwone flagi u kobiet i jak kobiety w jaki sposób manipulują mężczyznami. Kiedy usłyszysz takie słowa od kobiety, za każdym razem, kiedy chcesz coś zrobić, na przykład masz jakieś plany z przyjaciółmi, znajomymi, bo każdy powinien mieć swoje życie, ale za każdym razem, kiedy ty słyszysz słowa w stylu nie idź tam, nie rób tego, zostań ze mną. I nie jest to raz czy dwa, bo pół biedy, jak jeszcze to się zdarzy dwa, trzy, trzy czy cztery razy. Ale jeżeli za każdym razem rezygnujesz za, ze swoich jakby planów, to jest, to jest nic innego jak forma manipulacji ze strony kobiety. Oczywiście działają tak również mężczyźni. To nie tylko tak, że kobiety tak działają, ale dzisiaj jest akurat film dla mężczyzn o kobietach. A więc pamiętaj, za każdym razem, kiedy usłyszysz takie słowa, nie rób tego, nie idź tam, zostań ze mną, będzie fajnie, zobaczysz. A więc kobieta sprawdza, do jakiego momentu możesz się może posunąć. Kiedy w końcu te granice zaczną działać. Jeżeli nie będzie granic, to w kolejnym, w kolejnej sytuacji będą one posuwane za każdym razem. Aż w końcu kobieta będzie wiedziała, że nie może, nie może po prostu cię szanować. Jest to smutne, ale prawdziwe, dlatego że jej umysł, jej natura na to nie będzie pozwalała, dlatego że kobiety nie szanują mężczyzn, którzy godzą się na wszystko. Jeżeli nie wierzysz, wejdź na pierwsze fora internetowe, gdzie mężczyźni byli dobrzy, mężczyźni robili wszystko dla kobiet. No i posłuchaj ich wypowiedzi, co oni teraz mówią na temat życia. A będziesz zdziwiony, jakie komentarze się pojawiają. Dlatego na początku warto ustawi, ustalić granice, zasady i tak jak powiedziałem, warto mieć swoje życie. Twoja kobieta również powinna mieć swoje życie i w pewnych sytuacjach nie ingeru-, nie ingerujecie w swoje życie. Ona nie spotyka się ze swoimi znajomymi, ty nie spotykasz się ze swoimi znajomymi, ale kiedy macie czas, to robicie to razem. Tak to powinno wyglądać w zdrowy sposób. Nie wszyscy się muszą z tym zgadzać.
Takie życie. Ale jest to jeden, moim zdaniem, najzdrowszy, najzdrowszy schemat, który można wybudować. Wtedy nie ma zazdrości, wtedy każdy powinien być zadowolony, dlatego że ty masz czas, twoja kobieta ma czas. Oczywiście, jeżeli oboje jesteście, nie macie żadnych deficytów, nie macie zazdrości o siebie, bo tutaj po, przede wszystkim podstawą powinno być zbudowanie poczucie wartości na drugim człowieku, tylko poczucie wartości na samym sobie. Wtedy nie musisz nikogo sprawdzać, co ta osoba robi, gdzie ta osoba chodzi. I to jest podstawa. A więc warto się temu przyglądnąć, jeżeli ktoś ma z tym wyzwania. Oczywiście, jeżeli film Wam się podobał, to skomentujcie, zostawcie komentarz pod spodem oraz prześlijcie ten filmik dalej, bo może pomóc wielu, w szczególności młodym mężczyznom, który, którzy wchodzą w ogóle teraz w życie, którzy nie mają jeszcze takiej wiedzy. Oczywiście ja tutaj te filmy, tak jak mówię zawsze, nie mówię ze, tylko ze swojego doświadczenia, również mówię to ze do, doświadczenia z moimi klientami, z którymi mam na bieżąco kontakt, którzy mi opowiadają historie, które często powodują, że włosy jeżą się na głowie. Więc to, a więc to nie jest zmyślone, nie jest to tak, jak często mi zarzucają ludzie, że ja skąd w ogóle biorę te historie. Te historie są z życia wzięte, to jest samo życie. A więc nie jest to, nie jestem bajkopisarzem, biorę to z życia. Oczywiście tu nie mówię o żadnych imionach i nazwiskach, bo wszystko jest tutaj sekretne. Pozdrawiam.